Jak pan ocenia dzisiejszy poziom sportowy i organizacyjny gali?
Bardzo mi się podobało. Uważam, że wszystko przebiegało bardzo sprawnie. Widać było rewelacyjnie. Jest coś w tym, że ten obrazek taki bardzo podobny do obrazka UFC. Duża rola światła tutaj także była, bo to chyba najlepsze światło, jakie widziałem w Polsce na wszelkiego rodzaju galach. A sportowo wydaje mi się, że nic do zarzucenia.
Jak pan ocenia postęp MMA, wzrost popularności na przełomie ostatnich lat? Czy według pana jest to fenomen?
Tak, to jest ogromne, ale ja od dawna mówiłem, powtarzając słowa McCarthy'ego, że o ile boks był sportem naszych ojców, kickboxing był naszym sportem, to MMA jest sportem naszych synów, czyli moich synów na przykład i tak będzie. Ten rozwój będzie coraz większy, coraz bardziej dynamicznie, choć teraz będzie trudniej, bo zaczynając od takich galek gdzieś w dyskotekach, w salach zapaśniczych, tak jak było na początku, można było przyjść do wielkich hal. Okazuje się, że w Polsce można te hale zapełnić i to naprawdę bardzo dobrymi walkami.
Czy uważa pan, że polska scena MMA może konkurować z europejskim światem, z sceną światową?
Ze sceną światową na razie nie, bo scenę światową wyznaczają amerykańskie organizacje UFC i Bellator. Natomiast wydaje mi się, że w Europie tak, może z wyjątkiem tych ludzi, którzy mają kontrakty w UFC z Europy, a to jest spora grupa przede wszystkim Anglików. Natomiast jak oglądamy na przykład Piotra Sobotę, człowieka, który stoczył 3 walki w UFC. Jeżeli oglądamy Damiana Grabowskiego, który wygrywa z człowiekiem, który stoczył 9 walk w poważnych organizacjach, czyli z Sanchezem, 6 walk w UFC, 3 walki w Bellatorze, to ja uważam, że my się nie mamy czego wstydzić. Mamy grupę przynajmniej 10 bardzo przyzwoitych zawodników. Natomiast no także oddaje tę różnicę walka Michała Fijałki z Hansem Stringerem. Stringer to jest wielki talent i on to potwierdził, on pokazał jednak tę różnicę.
Co pan sądzi na temat UFC w Polsce? Czy jest realna na ten moment szansa, że UFC zawita do naszego kraju?
Ja myślę, że wcześniej czy później na pewno tak, ale to nie będzie zależało tylko i wyłącznie od spraw sportowych, a może nawet przede wszystkim od spraw biznesowych. Jeżeli organizacja braci Fertitta uzna, że tu będzie można zarobić, to przyjadą.
Która walka podobała się panu dzisiaj najbardziej?
Damiana Grabowskiego, no, ze względu na to, że raz to była walka wieczoru, że walka wieczoru nie zawiodła, że wygrał Polak, że było to tak ładnie zrobione. Tak, walka Damiana podobała mi się najbardziej.
A co pan myśli o dosyć kontrowersyjnej walce hardcorowy koksu Marcin Najman? Spodziewał się pan takiego przebiegu?
Nie, szczerze mówię, że nie. Myślałem, że ta walka potrwa gdzieś w granicach 60 sekund. Natomiast to, że trwała tak długo, że wyszła poza pierwszą rundę, jest dla mnie ogromnym zaskoczeniem.
Uważa pan, że takie freak show są potrzebne w Polsce?
Ja myślę, z mojego punktu widzenia niekoniecznie. Natomiast wiem, że to w dalszym ciągu ma stanowić możliwość przyciągnięcia kibiców. Dużo ludzi przyszło tutaj do Spodka, żeby zobaczyć tę właśnie walkę.
Okej, ja w takim razie bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.